Ze zmęczonym sercem staję dziś przed Tobą. W modlitwie mej cichej otwieram się szczerze. To Ty, Jezu, jesteś jedyną osobą, która me modlitwy przyjmuje w ofierze. To inna ofiara niż się zwykle mniema. Krew się tu nie leje, nikt życia nie traci. Nikogo nad Ciebie w moim życiu nie ma i nie zmienią tego biedni i bogaci. Pragnę Ci powierzać radości i smutki. Pragnę z czystym sercem podążać za Tobą. Czas Twego powrotu coraz bardziej krótki. Oczyszczam swe serce, byś zabrał mnie z sobą. Nie żalę się nigdy na swe doświadczenia. Nie skarżę nikomu, bo to nic nie zmienia. Tylko Ty, mój Panie, życie moje zmieniasz. Pokazujesz drogę do mego zbawienia. Tobie ufam stale, Ciebie kocham szczerze. Oddaję Ci serce, oddaję Ci życie. Cały bez wyjątku do Ciebie należę. A Ty moją wierność nagradzasz obficie. Nie ma w moim życiu Pana ponad Ciebie, nie ma takiej drogi, co zastąpi Twoją. A Ty, Jezu, dajesz nagrodę od siebie. Otwarte swe serce tym, co się nie boją. Drodzy słuchacze wspaniałości z nieba, witam Was serdecznie. Pozwólcie, że się przedstawię. Krzysztof Grabiński. Jestem członkiem Kościoła Nowe Narodzenie w Tarnowskich Górach. Dzięki życzliwości pastora Bartłomieja Kurylasa przywitałem Was wierszem bez wyjątku, który jest moją rozmową z Panem Jezusem Chrystusem. Zaczynając modlitwą każdy nowy dzień mojego życia, dziękuję Panu Bogu za to, że mi go dał. Jeśli chcesz podobać się Panu Bogu, to zgodnie ze słowami Pana Jezusa Chrystusa, miłuj Pana Boga, miłuj Go całym swoim sercem. Ofiarując Panu Bogu całe swoje serce, nie pozostawiam w nim miejsca na jakiekolwiek zło i grzech. Dlatego, że całe serce oddaję Panu Bogu. Pan Jezus Chrystus mówi: miłuj Pana Boga z całej swojej duszy. Całe nasze wnętrze oddajmy i poddajmy Panu Bogu.
Pan Jezus Chrystus mówi na koniec: miłuj Pana Boga swego całą myślą swoją. Wszystkie nasze myśli mają być poddane i oddane Panu Bogu do Jego wyłącznej dyspozycji. Taka miłość ofiarowana Panu Bogu uniemożliwia dostęp do naszego serca złu, grzechowi, niechęci, nienawiści. Jak kochać Pana Boga? Ofiaruj Panu Bogu siebie. Daj Mu siebie. Nie oczekuj niczego w zamian. Czyż Pan Bóg, ofiarując za nas Pana Jezusa Chrystusa, nie dał nam swojego serca? Czyż nie okazał nam swojej wielkiej do nas miłości? I nie ofiarujmy Panu Jezusowi Chrystusowi resztek swojego serca, swojej duszy, swoich myśli. Oddajmy Mu się w pełni. Niech umrze w Tobie światowe życie, a zapłonie umiłowanie Pana Jezusa Chrystusa. Jeśli uważasz inaczej, jeśli uważasz, że nie możesz tak żyć, to znaczy, że nie kochasz Pana Boga. Pan Bóg szuka ludzi, znajduje ich, daje im nowe życie. Kocham Cię, Panie Boże, oddaję do Twojej dyspozycji moje serce, moją duszę, mój umysł. Chcę tego. Pan Bóg mnie zbawił, wypełnił mnie Duchem Świętym, dał moc tego, abym żył świętym życiem i kochał Go. Chcę kochać mojego Pana Boga. Pan Jezus Chrystus daje mi daleko więcej. Daje mi oczy, które widzą więcej. Daje mi uszy, które słyszą więcej. Daje mi serce, które kocha mocno i żarliwie. To Pan Jezus Chrystus obdarzył mnie talentem pisania wierszy. Od trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku oddaję w ten sposób chwałę Panu Bogu, Panu Jezusowi Chrystusowi i Duchowi Świętemu. Wyrażam swą wdzięczność za to, że zostałem wybrany i powołany do tego, aby rozkochać się w Panu Jezusie Chrystusie i ofiarować Mu swoje serce.
Owocem tej miłości są trzy tomy wierszy, które w całości stanowią trylogię Bożego Nieba. Składają się na nią trzy części. Tom pierwszy Mój Bóg, tom drugi Mój Jezus, tom trzeci Mój Duch Święty. Niestety, wiersze te jeszcze nie pojawiły się w formie książkowej. Można je znaleźć na mojej stronie internetowej poświęconej Henrykowi Sienkiewiczowi w zakładce Trochę mojego. Zamieszczam je również na Facebooku, na profilu Krzysztof Mariola Grabińscy. Raz lub dwa razy w tygodniu w cyklu Bóg, Jezus, Duch Święty zamieszczam kolejny wiersz. Drogi słuchaczu, dzisiejszy odcinek Wspaniałości z Nieba zakończę wierszem, o który napisanie modliłem się rok czasu. Jest to modlitwa Ojcze Nasz. Modlitwy tej nauczył nas Pan Jezus Chrystus. Znajdziemy ją w Słowie Bożym. Ja zaś przeczytam wam wiersz, który powstał z Bożej woli, z miłości Pana Jezusa Chrystusa do mnie i z użyczonej mi mądrości Ducha Świętego. Ostatnia zwrotka tego wiersza nie stanowi modlitwy Pana Jezusa Chrystusa, ale formę moich przeprosin wobec Pana Jezusa Chrystusa za to, że wiersz ten napisałem. Ojcze nasz, Panie nasz i Ojcze, który jesteś w niebie, Ty, który nas kochasz i wyciągasz dłonie, Ty, który zapraszasz wszystkich nas do siebie, Ty, którego serce ciągle dla nas płonie. Święć się imię Twoje, Panie mój jedyny. Moje serce zawsze głosi Twoją chwałę. Wielbię Ciebie, Panie, przez wszystkie godziny i cześć Ci oddaję moje życie całe. Przyjdź królestwo Twoje, Ojcze nasz i Panie. Niech w przedsionkach Jego mamy miejsce swoje. I kiedy już przyjdzie, niechaj pozostanie celem mego życia i modlitwy mojej. I bądź wola Twoja na ziemi i w niebie. Ja chcę ją wypełnić całym swym jestestwem, by znaleźć się szybko, mój Panie, u Ciebie i stać się choć w części niebieskim królestwem.
I chleba naszego, chleba powszedniego, dawaj nam codziennie, mój najlepszy Panie. Pozwól nam też widzieć potrzebującego, byśmy mogli dawać, bo i nam zostanie. I nasze nam winy chciej odpuścić, Panie, jak my odpuszczamy swojemu bliźniemu. Daj nam zrozumienie, czym jest przebaczanie, byśmy z tym nie mieli żadnego problemu. I nie dopuść także, by na pokuszenie powiódł nas ktokolwiek, gdyż nie kocha Pana. Ustrzeż nas od złego i daj nam schronienie przed gładkim językiem chytrego szatana. Albowiem są Twoje aż po wieki wieków i moc, i królestwo oraz wielka chwała. I niech pozostają w zbawionym człowieku, by Cię jego dusza zawsze uwielbiała. Jezu, wybacz proszę, ja Cię pokochałem i Twoją modlitwę w rymy poskładałem. I wciąż ufam szczerze, że z Ducha Świętego słowa te powstały dla Ojca naszego. Amen. Jeśli chcesz podobać się Panu Bogu, to zgodnie ze słowami Pana Jezusa Chrystusa miłuj Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, każdą swoją myślą, ze wszystkich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. Pan Bóg będzie z nami, a wspaniałości z nieba będą pojawiać się w Twoim życiu nie tylko w formie kolejnego odcinka. Nie zmarnuj też swojego talentu ofiarowanego Ci przez Pana Boga. Pomnażaj go z radością, z miłością i na chwałę Bożą.